Ależ ciekawe plotki pojawiły się na temat stacji T V N. Podobno polski rząd ma bardzo mocno działać, żeby tą całą sprzedaż T V N-u, którą obecnie obserwujemy, żeby tych trzech kandydatów, tych trzech chętnych do zakupu kupców stacji T V N, żeby to wszystko wymiksować i zmienić bieg rzeki. W jaki sposób? No, wiemy o tym, że trzy oferty zakupu stacji T V N się pojawiły. Dwie polskie, jedna włoska. Yy, Grupa Wirtualna Polska miała chcieć kupić stację T V N, Michał Sołowow, biznesmen, miał chcieć kupić grupę T V N i grupa należąca do rodziny Berlusconi, włoska, też chciała kupić stację T V N. I podobno polski rząd rozważa taki scenariusz, żeby współfinansować przez jeden ze swoich podmiotów zakup stacji T V N i pomóc w tym zakupie Grzegorzowi Hajdarowiczowi. Tak, moi drodzy, ponownie po-, ma pojawić się Grzegorz Hajdarowicz, em, w procesie przejęcia jakiegoś medium w Polsce. Pamiętamy, że Grzegorz Hajdarowicz już kupował dziennik Rzeczpospolita, e, i, e, przejmując tym samym też bardzo ciekawy tygodnik, który wtedy kupowałem i bardzo go lubiłem, tygodnik Uważam, że de facto zaorało to całą redakcję tygodnika Uważam, że. Czy taka reakcja jest możliwa? Wiemy, pamiętamy, że rząd Donalda Tuska miał wpisać stację T V N na listę obiektów strategicznych R P, a to już jest bardzo ważna rzecz i mają trwać jakiekolwiek zabiegi, żeby tę sprzedaż na dziś zatrzymać i odwrócić, czyli tak, żeby państwo polskie współfinansowało, być może było nawet współwłaścicielem stacji T V N. Takie plotki, y, są, e, rozsiewane po polskim Sejmie, takie informacje pojawiają się wśród polityków. Zobaczymy, czy one się sprawdzą. Ale na dziś, tylko to jest tak, jeżeli na dziś, mm, rząd w jakikolwiek sposób uczestniczyłby w przejęciu stacji T V N i polski podatnik by za to płacił, no to na dziś by mieli stację T V N, ale co jak się władza zmieni? I przypomnę też, że jak, y, rząd Prawa i Sprawiedliwości poprzez Orlen kupował Polskę Press, to była wielka krytyka tego, że o matko, jaki to jest skandal, że ten Orlen kupuje Polskę Press i że to w ogóle jest dławienie demokracji, że to będą kolejne media rządowe. Proszę bardzo, jak szybko pojawiają się plotki, że oni mogą zrobić to samo. Ale poczekajmy jeszcze, zobaczymy, czy te plotki się zmaterializują, czy może to jest tylko fake.